Halo, dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem do biura Świętego Mikołaja?
Dzień dobry, szef jest zajęty. O, ma chwilę właśnie, ale krótką robotę ma, już daję.
A, halo, dzień dobry, Święty Mikołaj?
Tak, a kto mówi?
No a kto kurwa może mówić? Joker oczywiście.
O, Joker, elo mordeczko, co tam?
Ty, słuchaj Miki, ja tam kurwa biorę flachę i zaraz do ciebie wpadam, rozkręcamy bibę kurwa na cały biegun kurwa północny.
No nie mogę, no prezenty muszę rozwieźć.
Kurwa, no ja pierdolę jak zwykle, co kurwa tego grudnia. Ty, a jak ja bym ci jakoś pomógł, może byś się szybciej uwinął i tak dalej.
Dobra, to dawaj na biegun.
No jak kurwa dawaj na biegun, hopie, no kurwa za daleko mam. Dawaj tu kurwa do mnie, no kurwa. Prezenty masz rozwieźć, masz termin 24, co ty się będziesz pierdolił? No jebiesz się kurwa 11 kulturalnie i jest. Ja cię sprawdziłem, napisałem czwóreczkę, dostałem, no co ty kurwa chcesz?
Kurwa, dobra, ale koks załatw i panienki koniecznie.
No koks alko będzie, no ale z panienkami to trochę krucho, bo ta koronawirus i tak dalej, co nie?
Kurwa, ale przypał. W sumie dobra, bo jakby się Mikołajowa dowiedziała, co my odpierdalamy.
No to tego, no to jak coś to będziesz, to bądź o 20, nie? No to siema, trzymaj się tam, nie?
No, trzyma się tam Sanek, to się będzie w prezencie 100 jebanek.
No elo, pozdrów tam wariacie te kurwa elfy, co tam te się z nimi pierdolisz czy coś, elo.